No hej, witam moich widzów. Dzisiaj wam pokażę, jak to jest możliwe, że podczas wymiany klocków hamulcowych uszkodziłem klientowi błotnik. Klient przyjechał na taki szybki serwis Passacika B pięć, znaczy szybki wymianę klocków tutaj wymieniałem i ręka mi się lekko omsknęła i uderzyłem lekko w błotnik, a zobaczcie, co się stało. No, troszkę odpadło auto <laughs> ze starości. No właśnie, tak jak widzieliście, błotnik się rozpadł. E, delikatnie ręka mi się omsknęła e, tam na kluczu i dosłownie szturchnąłem łokciem w błotnik, który już był podrzewiały cały, e, klejony na jakąś szpachlę, na jakąś taśmę klejącą, no i po prostu kawałek błotnika odpadł. Oczywiście klient nie miał do mnie pretensji, no bo ogólnie to nie było mocne uderzenie, tylko wiecie, szturchnie, szturchnięcie, nie za duże i auto się rozpadło, no bo było skorodowane. Więc sam z tego się śmiał. Mówi, że auto w ogóle nie zależy mu na wyglądzie, tylko na tym, żeby jeździło dalej, tam klocki trzeba było wymienić na szybko, bo już się skończyły, nie mógł jechać dalej, więc i tak byłem szczęśliwy, że mu pomogłem. No ale takie śmieszne tematy są czasami w tym zawodzie, że wymieniacie coś, i a drugie w rękach, że tak powiem, się rozpada, no bo tak to <laughs> można nazwać. Takie tam krótka historia dla was, żebyście <laughs> mogli też się z tego pośmiać. Trzymajcie się, na razie, cześć.